Po wielu miesiącach pandemii jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku szósta Zakopiańska Drużyna Harcerzy pojechała na biwak przedobozowy. Po krótkiej drodze dojechaliśmy do Bukowiny Tatrzańskiej na Wierch Rusiński. Na początku wysiedliśmy z busa i ustawiliśmy się w szereg. Następnie poszliśmy na nasze miejsce biwakowe. Później Kuba Gocał wytłumaczył nam, co mamy robić i poszliśmy rozbijać namioty. Gdy rozbiliśmy małe namioty, poszliśmy rozbijać jeden duży, żeby mali harcerze wiedzieli przed obozem, jak się to robi. Później była szybka musztra i poszliśmy zbierać drewno na ognisko. Potem zjedliśmy, umundurowaliśmy się i mieliśmy ognisko. Po ognisku rozmundurowaliśmy się i poszliśmy spać.
Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tu stoimy. Otóż... Chyba, chyba się nie uda. Mijamy prędkość ponadświetlną.
Po przywitaniu dnia mieliśmy alarm mundurowy. Później zjedliśmy śniadanie i mieliśmy apel. Po apelu odbył się bieg na stopień.
Na końcu biegu każdy gotował sobie obiad. Później śpiewaliśmy.
Byłem dzisiaj w Jeruzalem, przemierzyłem puste sale, Pana Twego nie widziałem. Pan opuścił święte miasto, przed minutą, przed godziną. W młodym gaju na pustyni z Mahometem pije wino.
Następnie odbył się wielki turniej rycerski. Na początku każdy miał stworzyć swój herb. Następnie odbyło się przedstawienie rycerzy.
Kim jesteś, rycerzu?
Rycerzem herbu Łyba.
Witamy! Kim jesteś?
Ja jestem Marcin.
Witamy! Kim jesteś?
Rycerzem herbu Odyn.
Witamy! Kim jesteś, rycerzu?
Rycerzem herbu Dziku.
Wi witamy! Kim jesteś?
Jestem rycerzem herbu Lisa.
Witamy! Kim jesteś, rycerzu?
Jestem yy, rycerzem herbu Noc i Koc.
Witamy! Kim jesteś, rycerzu?
Jestem rycerzem herbu Królik. C Z U zwykłe.
Witamy! Kim jesteś?
Rycerzem herbu Szysz.
Witamy!
Później odbył się wyścig na koniach.
Nie!
Do mety jako pierwsi dobiegli Jasiek i Antek, dlatego zagrali w szczury o zwycięstwo.
Wygrał Antek. Później zagraliśmy w scoutballa. Później mieliśmy ognisko, na którym odbyło się przekazanie drużyny. Po ognisku rozmundurowaliśmy się i poszliśmy spać. Następnego dnia pozbieraliśmy rzeczy, złożyliśmy namioty i wróciliśmy do domu.